Christmas time, hit record. Lights are on. We press play. Laugh and shine, come along. Christmas time starts today.
Vlogmas dzień pierwszy. Halo. Vlogmas dzień czwarty. Halo. Vlogmas dzień 10. Halo. Vlogmas po prostu. Halo.
Chciałam ząbek puszek. Nie, nie cio. Nie, nie cio.
Mamusia nie chce nagrywać vlogmas.
Już jest 7:00 dopiero.
Vlogmas?
7:00. Ludzie. Vlogmas jeszcze śpi.
Cięcie.
Cześć kochani. Idziemy z choinką do domu.
O kurde.
I z dzieckiem. O kurde.
Idziemy z buta, z choinką, z Lisią przypiętą i z wózkiem.
Tak nie miało być. Byliśmy po wężyk do Castoramy, poszliśmy i przez całą drogę szliśmy pieszo. I była Lili mega spokojna, aż byłam w szoku. No ale już w Castoramie jej się znudziło, musimy wrócić. Piotrek stwierdził, że świetnym pomysłem będzie kupić choinkę. No a że ona już nie chce siedzieć, a wzięłam to nosidło. No to lecimy. Drwal z choinką. Mamy jeszcze jakieś 20 minut do domu. A na domiar tego wszystkiego mam buty za <laughs> 500 wymienione z wiosennych na zimowe i mnie obcierają. Także nie wiem, co z tym zrobić. Czy je oddać, czy dać im czas.
A moja teoria jest taka, że Sani po prostu kupuje buty za mały rozmiar o jeden. I babcia mówi to samo.
No nie. Nie no, chodziło mi o tą babcię, co już nie żyje.
To wiem, nieważne, w każdym razie to jest moja teoria. Bo w praktyce tego nie sprawdziliśmy.
Ja uważam, że nie, no nie, bo by mnie cisnęły palce, wiesz, a mnie palce...
Ale to nie tylko palce cisną, to co? Ja mam w pięcie, ja mam luz. Ja w ogóle moja pięta nie dotyka tyłu.
No ale...
Dawaj. I przód tak samo.
Nie, no a to nie są za duże buty, jak ci nie dotykają tyłu?
No nie. Musi być delikatny luz z przodu i z tyłu minimalny. Z tyłu minimalny i z przodu.
Ale ja mam grubą skarpetkę, więc teoretycznie one są za duże.
Ja też ją mam.
No to ja nigdy nie miałam butów 38. Ja mam normalnie 36, 37 mam teraz.
A teraz jaki masz? To może 37,5 albo 38 sprawdzić trzeba.
No nie wiem, dla mnie to są po prostu buty, które będą obcierać, bo w Adidasach też są buty, które obcierają i buty, które nie obcierają.
Miałem w życiu jedne buty, które mnie obcierały i wiecie, dlaczego mnie obcierały? Bo były za małe. Więcej już nigdy takich nie kupiłem. Pozdrawiam.
Jak to się idzie?
Tak.
Nie tam? Weź najpierw wózek, a potem choinkę. Wchodzimy na ten most, na którym ostatnio mieliśmy właśnie przejść chyba. Co tak było? O kurde.
Nie.
Czekaj, mam.
Nie, nie! Nie rób tak! Kurde, spadłbym! Ja wiem, że chciałeś pomóc.
A, przepraszam.
Ja pierdzielę.
Może najpierw wózek, a potem choinka. Ach. Dobrze, wziąłam to nosidło. Co za gość. <laughs> Przygody. Teraz przyszliśmy z tej strony. A wtedy z tamtej. Jo. <laughs> Myślałam, że wyjdziemy tam, gdzie Aldi, a znowu jesteśmy po drugiej stronie. Czyli przy Lidlu. What the fuck.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze z wózkiem. <laughs>
Dajcie znać, czy jak mnie obcierają te buty, to znaczy, że są za małe. Czy jednak jest tak, jak ja uważam, <laughs> że po prostu buty są takie, że niektóre obcierają.
O kurde. Ja pierdzielę, ja z nas nie mogę, co my odwalamy. <laughs> Przed chwilą byliśmy tu koło tego graffiti i już mówimy, przejdziemy koło Lidla i tam by się szło i po drugiej stronie na ten Aldi, czyli tam. To my wyszliśmy znowu tu, <laughs> zakręciliśmy, a to jest ulica nad nami, czyli ja pierdziu. Musimy znowu <laughs> zejść. Nie no, nie wytrzymię. Nie wytrzymię, a idziemy tam, bo chcemy zjeść pierogi. No. Jingle bell, jingle bell.
No i jesteśmy w pierożkarni, bardzo dobrej.
O Jezu.
Na skarbka z gór.
Dzieci.
Pierożkarnia babci Niusi. Ale dzisiaj nie załapaliśmy się na większość pierogów, które są, tylko kapusta z grzybami i ukraińskie.
I tak dobrze.
Tak.
I może ją... Ej, wiecie co, tak sobie teraz gadamy, że no mam te pęcherze, bo w sobotę wyszłam z mamą na te 3 godziny. No to długo chodziłyśmy i mi się właśnie się okazało, że te buty obcierają, ale dzisiaj to już mi się na pewno pęcherze zrobiły, bo też już 3 godziny minęły, jak jesteśmy na spacerze. I w sumie wszystkie rzeczy, które kupiliśmy oprócz mojej kurtki i Piotrka butów, są do oddania. Tylko że ja tak, kurde, wiecie, to jest prezent od niego i tak mi głupio, że najpierw te buty.
Daj spokój, to masz się tym dobrze czuć, no nie, że głupio.
Ale mi głupio tam jest wejść, powiedzieć, no dzień dobry, znowu coś nie tak. Najpierw kupiłam wiosenne zamiast zimowych, to z mojej głupoty.
No to...
Ciekawe, czy tamte by obcierały.
Głupio to jest przez całą zimę chodzić w za małych butach, w których obcierają cię nogi i masz pęcherze.
No. No. Nie wiem, czy 38 by było z tych już, no ale to może inne po prostu znowu.
No może.
O Boże.
Teraz już musiała, wiesz, przymierzyć tak na petardzie.
No właśnie, chodzi o to, że w sklepie nie jesteś w stanie sprawdzić, czy cię buty obcierają, no.
Ale nie było wtedy w sumie też rozmiarów większych. Pamiętam to.
I oni mówili, że to już ostatnie. 38 to jest taki najczęstszy rozmiar u kobiet. To znaczy, że jak 38 nie było, znaczy to najczęściej wykupują, nie? Więc właśnie takie 36, 37 mieli jeszcze. No ale ja nigdy naprawdę nie miałam butów 38, więc nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, ale...
Oh baby.
Nie włączyłeś Nagrywa? A nie,
One for Christmas. Z wózkiem, z dzieckiem, z choinką 5 kilometrów do domu.
jestem wykończona.
Pozdro. Mówić?
No. Dajcie znać, czy jak wy odreagowujecie po kłótni. My na przykład kłócimy się w drodze do Castoramy. W Castoramie Piotrek pyta się, czy już chce choinkę do domu. Twierdzi, że bierzemy ją, idziemy na autobus. Poszliśmy na zły autobus i stwierdza, że idziemy do domu. A ja się na to godzę, to jest najlepsze i nie widzę w tym głupoty. I tak 5 kilometrów z dzieckiem i choinką. Pozdrawiamy. Merry Christmas, idziemy odpoczywać. Kochani, mówiłam do Piotrka właśnie, jak doszliśmy do bloku, że jak usiądę, to nie wstanę i tak się właśnie czuję. Teraz się zmusiłam, żeby się do was odezwać, bo się czuję, się w ogóle przebrałam. Się czuję jak po takim dobrym treningu, takim na dworze outdoorowym. Wiecie, ja mało teraz wychodzę na dwór, więc takie bite 3 godziny na świeżym powietrzu. Ogólnie fajnie, ale wszystko mnie boli od noszenia jej. Ale no wiecie, trzyma mnie też to, że fajnie zleciał czas, że już za pół godziny idziemy się myć, więc trochę tu już ogarnęłam ten kącik. To się cały czas zmienia, bo zabawek dochodzi. I na szczęście zjedliśmy pierogi tak w locie. Piotrek tam pojechał swoje rzeczy robić, a my mogłyśmy się pobawić migdałami. Lili nakarmiła mnie, siebie. Coś tam sobie poprzerzucała z garnuszka do patelni, takiej zabawy. A teraz sobie budujemy, więc mogę sobie leżeć. Także chciałam się tylko zameldować, że po prostu jestem troszkę zmarznięta, ale jestem też śnięta. Mi się już przysypiało, ale przynajmniej mogę leżeć. Ale dobra, za pół godziny idziemy się myć. Tak mnie kusi zrobić sobie kawę, bo dzisiaj się wdał leń. 1 grudnia, a ja po prostu... Dzisiaj już moje ciało chciało powiedzieć walić to. A Piotrek wziął laptopa, więc nie będę mogła montować dopiero jak wróci. A myślę, że szybciej niż wróci, to ja Lili uśpię, chociaż zobaczymy. Szczerze, to taki leń mi się wdał dzisiaj. Gdyby nie Piotrek, to nic bym dziś nie nagrała, szczerze. No, ale dobra, bierzemy się za montowanie. Jak pliki sobie chociaż zgrałam.
Poprzewracałam, więc chociaż wezmę się za ten montaż wieczorem. Teraz zjedliśmy pierogi ruskie i z kapustą i grzybami. Ruskie takie pieprzne, wyszły takie pierne, bardzo dobre. Nigdzie nie mogliśmy znaleźć tego soku pomarańczowego w żadnej żabce. Tak jakby wycofali, ale w końcu znaleźliśmy. Więc wypiliśmy jeden praktycznie w drodze, drugi teraz. I dzisiaj bardzo dobre spódki, bardzo dobry napój, szarlotka z imbirem, cynamonem, jabłkiem oczywiście. Mam nadzieję, że to jeszcze będzie na przykład jutro i kupię i wam powiem. Mam też taki plan, że u mnie, tak jak i w zeszłym roku, o, bawi się tym misi, tym terem. Usiadła. Lili jest fanką mandarynek i śliwek teraz. Była jabłek i bananów jesienią, latem to truskawki, borówki, także dobierać po prostu jej dieta to migdały, pestki dyni, mandarynki i czasem coś podje z jajka i obiadu. No a są tak pyszne, Piotrek kupił. Oszamaliśmy wszystkie, ale takie najlepsze. Lepsze niż w tym warzywniaku. Przywiózł. Po prostu tak pyszne, tak soczyste. Jakbyście właśnie pili jakiś mandarynkowy soczek. Ja też jestem fanką ogromną mandarynek. Śliwek tak samo, więc w sumie... Ale Lili tak je pożera, tak jedno za drugą. Pamiętam, że to było pierwsze, co dostała z owoców w zeszłym roku, jak rozszerzaliśmy jej dietę. I nawet opowiadałam na vlogmasie, że tak jej dałam tak tylko soczek wycisnąć, no bo wiecie, wtedy bez tych nitek i ten. Ona mi tak zatrzymała rękę, więc to pamiętam z zeszłego roku. Ale wam nie powiedziałam, więc mogę wam w sumie powiedzieć, że dzisiaj w pierwszy raz od nie wiem kiedy normalna drzemka. Więc jesteśmy chyba na końcówce tych zębów, bo Lili spała już normalnie 1,5 godziny w mieszkaniu. Mimo koparek, bo cały czas chodzą. Powiem wam, że moje dziecko zadziwia mnie na każdym kroku. Z jednej strony wam, że przed chwilą poszłam do łazienki i ona mi się coś że tą szafkę, otwieram tą szafkę, a ona pokazuje na syrop. Wyciągam, dałam jej strzykawkę, pobawiła się. Ale ona bierze lek bez problemu, rozumiecie to? Ona otwiera buzię i bierze całą 2,5 dawkę bez problemu, nie musi popijać, nie ma w ogóle żadnego odruchu. Coś się wydarzyło właśnie. Gdzie jest strzykawka? Gdzie jest misiu? Tu wpadła! Tu mama ma. Trzymaj.
O co chodzi? No i ona normalnie właśnie tak? Co? Ale to można raz dostawać co 6 godzin, misiu. Ona chyba wie, że jej to pomaga, ale nie rozumie, że w nieskończoność nie można tego brać. Albo jej to smakuje, bo jest malinowe, nie wiem. Przecież to jest ohydne. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie dzieci, które lubią brać leki, bo moja mama mówi, że to jest pierwsze dziecko takie. Lilisia zasnęła, a ja właśnie wysypałam herbatę. Bo sobie będę robić kąpiel i herbatę. Ja tutaj zjadłam resztkę pierogów ukraińskich, ruskich. I jest w ogóle 19 dopiero, więc no 19:14. To bądźmy dokładniej. Jak ostatnio wam mówiłam o tej herbatce, to jeśli jej nie posłodzicie, czy tam nie posłodzicie, to no nie jest ona smaczna, ale ogólnie jest bardzo smaczna, tylko musicie sobie posłodzić albo pomiodzić. Ale dziś wzięłam, znaczy dziś, nie dziś, Earl Grey czy Earl Grey i ona jest z kokosą i wanilią i bardzo też mi posmakowała. Niestety tej z karmelem nie mieli, więc bardzo polecam. W takim kubku sobie wypiję i robię sobie kąpiel, bo jestem sama. No i właśnie to posprzątam zaraz, bo już mi się wysypało. Aha, a ten kubek od mojej mamy jest w zmywarce. To wam nie pokażę teraz. Bo mama nam kupiła kubek taki fajny w Rossmannie świąteczny. Niestety nie było dwóch, drugi był już zielony, ale to wam pokażę po prostu jutro. Niestety nie mam nic świątecznego, ani żadnego płynu, ani żadnej kuli, po prostu żadnej soli, totalnie nic, ale przygotowałam sobie kąpiel. I tak zakończymy dzisiejszy dzień. Herbata Earl Grey. <laughs> Dzięki za oglądanie. Już. Cicho, bo zaryję.